Cień nad lotniskami ZSRR lata 70. Czas, w którym zimna wojna nie była metaforą, była powietrzem, którym oddychały państwa po obu stronach żelaznej kurtyny. Nad ogromnymi, zamkniętymi dla świata radzieckimi bazami lotniczymi krążyły w ciszy satelity szpiedzy. Fotografowały, analizowały, czekały na coś, co mogłoby przechylić równowagę sił. To wtedy zauważono nową anomalię: wojskowi ZSRR testowali w tajemnicy nieznany wcześniej typ samolotu. Z orbity przypominał przerośnięty myśliwiec, ale z nieproporcjonalnie dużymi skrzydłami. Ten jeden, pozornie banalny szczegół wystarczył, by na zachodzie podniesiono alarm: jeśli jest tak duży, a mimo to ma być myśliwcem, to jak szybki on jest? I kto może w ogóle mu dorównać? Na początku lat 70. USA nie wiedziały o nim nic poza kilkoma zamazanymi zdjęciami. Reszta była domysłem. Odpowiedź przyniósł dopiero człowiek, który w pewnym momencie swojego życia zdecydował, że woli zniszczyć mit własnego państwa niż dalej mu służyć. Dzień, który złamał system, 6 września 1976 roku. Starszy lejtnant, pilot MiGa 25 nad ranem pocałował żonę, założył mundur i pojechał na lotnisko jak setki razy wcześniej. Nie wiedziała, że to pożegnanie wcale nie było rutynowe. Tego dnia zaplanowano loty treningowe. Do jednostki przyjechał wysoki rangą inspektor, więc obowiązywał tryb wzmożonej gotowości. Zgodnie z regulaminem myśliwce zatankowano tylko w 80%, bo to były ćwiczenia, nie bojowe wyjście. Wszystko wyglądało na dzień jak każdy inny, dopóki pilot nie zgłosił usterki swojego samolotu. Procedura przewidywała wymianę maszyny. Otrzymał innego miga, tego, który był zatankowany do pełna na wypadek natychmiastowego startu bojowego. Tym jednym manewrem los, a może plan, otworzył mu drzwi do ucieczki. Około godziny 14 radary przestały widzieć jeden z przechwytujących. Podniesiono alarm. Wystartowały maszyny dyżurne, poderwano śmigłowce. W tym samym czasie radar wyłapał nowy obiekt, odlatywał prosto w stronę Japonii. Pilot schodził coraz niżej, by zniknąć z radarów. Paliwo szybko się kończyło. Powrotu nie było już fizycznie możliwe. Lądowanie, które oglądał świat nad japońską wyspą Hokkaido, znalazł niewielkie cywilne lotnisko. Podszedł do lądowania, a na pasie wystartował właśnie Boeing pasażerski. Ułamek sekundy, gwałtowny manewr, uniknął zderzenia. Pas był zbyt krótki dla ciężkiego miga. Samolot wyjechał daleko poza jego koniec, ocierając anteny i stając dopiero dzięki hamującemu spadochronowi. Kadłub niemal nie ucierpiał. Pilot wyszedł, wspiął się na skrzydło, wyjął broń i oddał dwa strzały ostrzegawcze. Nie walczył, chciał, by nikt nie podchodził nerwowo.
Po kilku minutach otoczono go przez służby lotniska. Natychmiast się poddał. Ruch lotniczy wstrzymano na kilka godzin. Samolot zabezpieczono, okryto i odholowano do hangaru. Świat już o tym wiedział. Gdy mit pęka na pół w ZSRR, próbowano najpierw ogłosić, że to przymusowe lądowanie. Żądano wydania pilota i maszyny. Równocześnie na konferencji w Moskwie pokazano rodzinę pilota, matkę i żonę, proszące przed kamerami o zwrócenie bliskiego. Presja dyplomatyczna rosła z każdej strony. Ale na Zachodzie nikt nie miał wątpliwości, to nie była pomyłka, to był świadomy wybór. Do Japonii przybył radziecki dyplomata, w rzeczywistości oficer służb. Podczas rozmowy próbował wmówić pilotowi, że został porwany, odurzony, zmuszony. Usłyszał w odpowiedzi: przyleciałem tu dobrowolnie. Na odejściu wyszeptał groźbę: u nas zdrajców się nie zostawia. Znajdziemy cię prędzej czy później. Ale to już nie była radziecka baza. To był inny świat. Korzenie człowieka, który wybrał ucieczkę, urodził się na Kaukazie w rodzinie robotniczej. Matka zostawiła go w wieku 2 lat, wychowywali go krewni, później ojciec z macochą. W szkole był prymusem, otrzymał srebrny medal. Zanim trafił do wojska, pracował w zakładach Omska i uczęszczał do szkoły wieczorowej. Na krótko spróbował studiować medycynę, ale prawdziwym magnesem były lotniska, aerokluby i zapach paliwa lotniczego. Po ukończeniu lotniczej uczelni z bardzo dobrymi wynikami został pilotem instruktorem. Kariera rozwijała się podręcznikowo. Miał nienaganną opinię, pełnił funkcje partyjne, wybierano go do składu komitetów. Nie był outsiderem, był modelowym produktem systemu. W 1975 roku sam poprosił o przeniesienie na Daleki Wschód. Otrzymał przydział do pułku przechwytującego, gdzie latał na maszynie owianej tajemnicą MiG-25, mikropęknięcia w monolicie oficjalnie, wzorowy oficer. Nieoficjalnie, coraz bardziej rozczarowany. Wchodził w spory z przełożonymi, raz próbował nawet złożyć wniosek o odejście z armii. Skarżył się na warunki służby, brak dni wolnych, nieograniczone godziny pracy, dowództwo nadużywające alkoholu. Na tle niespełnionych ambicji zaczęła narastać wewnętrzna erozja. Latem 1976 roku koledzy zauważyli w nim nerwowość i rodzaj napięcia, którego wcześniej nie było. Mniej mówił, więcej milczał. Kilka miesięcy później plan był już gotowy.
Sekundy, które przestawiły linię frontu w dniu ucieczki, był wyraźnie blady, na szyi miał czerwone plamy, ręce drżały tak, że trzeba było pomóc mu podłączyć radio. A potem wydarzenia potoczyły się w tempie, które zmienia historię. Zgłoszenie usterki, wymiana maszyny na tę zatankowaną do pełna, start, zmiana kursu, wejście na pułap nieprzechwytywalny, zejście pod radiolokator, przekroczenie granicy, lądowanie w Japonii. Każda z tych decyzji była krokiem poza punkt bez powrotu. Maszyna, której Zachód nie powinien dotknąć MiG-25, w którym przyleciał, natychmiast został odizolowany i dokładnie zabezpieczony. Następnie rozpoczęto najcenniejszy proces zimnej wojny. Nie zdobyto informacji o myśliwcu, zdobyto cały myśliwiec. Rozebrano go warstwa po warstwie. Badano elektronikę, stal, spoi, układy paliwowe, radar, systemy identyfikacji. To, co wcześniej było tylko domysłem ze zdjęcia satelitarnego, teraz można było zmierzyć śrubokrętem. Ten moment był dla Zachodu tym, czym dla chirurga jest pierwszy wgląd w zamkniętą dotąd klatkę piersiową pacjenta, sekrety przestały być teoretyczne. Moskwa w amoku dyplomatycznym radziecka prasa próbowała narzucić jedną wersję. Pilot został zmuszony do lądowania. Domagano się jego natychmiastowego wydania oraz zwrotu samolotu. W Japonii wszczęto jednak oficjalne postępowanie w sprawie nielegalnego przekroczenia granicy, co oznaczało, że myśliwiec stał się dowodem rzeczowym, a więc nie można go było wydać, zanim sprawa nie zostanie formalnie zakończona. Równocześnie do Moskwy przywieziono matkę i żonę pilota. Zorganizowano konferencję, na której błagały o sprowadzenie go do domu. Nie były to łzy dla męża, były to łzy wystawione na scenę polityczną. Stanowisko Kremla było niezmienne, jeśli Tokio nie odda ani pilota, ani maszyny, konsekwencje będą szerokie. Pierwsze pęknięcie w propagandzie jeszcze przed zakończeniem sporów Japonia i USA rozpoczęły pełną analizę maszyny. Radziecki przedstawiciel, podszywający się pod dyplomatę, próbował przekonać pilota, że został porwany i odurzony. Odpowiedź była natychmiastowa, przyleciałem tu dobrowolnie. Otrzymał on wkrótce azyl polityczny. Kreml odebrał to jako policzek wymierzony na oczach całego globu. Skanowanie mózgu i stalowej konstrukcji Amerykanie badali nie tylko samolot, badali samego pilota. Przez wiele tygodni pracowali z nim nie tylko analitycy wojskowi, ale też lekarze, psychologowie, eksperci od struktury dowodzenia. Chcieli wiedzieć wszystko, jak dowodzi ZSRR, jak rotuje pilotów, jak trenuje, jak identyfikuje cele, jak planuje przechwycenia, jak wygląda kultura jednostki, morale i dyscyplina. Pilot był dla nich równie cenny jak MiG.
Likwidacja mitu o superbroni. Po rozkręceniu myśliwca Amerykanie i Japończycy dokonali kilku przełomowych ustaleń. To nie był samolot uniwersalny, lecz wysokościowy przechwytujący stworzony do pogoń za bombowcami na dużej wysokości, a nie do walki manewrowej. Radar był technologicznie zacofany względem USA, używał lamp próżniowych zamiast tranzystorów. Jednocześnie lampy dawały jedną przewagę: odporność na impuls elektromagnetyczny po wybuchu jądrowym. Silniki były gigantyczne i paliwożerne, zasięg realny był dramatycznie mały. MiG-25 nie mógł skutecznie przechwytywać SR-71, czego Zachód do tego czasu się obawiał. Największym efektem MiGa-25 nie była jego siła, był nim strach, który wywołał, zanim ktoś poznał prawdę. Gdy propaganda gryzie własny ogon, Zachód zyskał pełny wgląd. ZSRR stracił coś większego niż stal, stracił przewagę psychologiczną. Moskwa musiała zmienić wszystkie systemy identyfikacji swój obcy, bo ich kod wpadł w ręce przeciwnika. Modernizacje i wymianę urządzeń kosztowały miliardy rubli. Utracono tajemnicę konstrukcji, logikę pracy radaru, parametry silników, a przede wszystkim aurę nietykalności. Cena zdrady nie mierzyła się już w dolarach, mierzyła się w latach nadgonienia. W kolejnym bloku natychmiast przejdę do konsekwencji wewnątrz ZSRR, czystki, kary, represje, życia pilota po ucieczce, globalnych skutków dla doktryny zimnej wojny, finał rozdziałowy. Kto zapłaci za hańbę? Czystki wewnątrz systemów ZSRR rozpoczęło się dochodzenie na niespotykaną skalę. Nie chodziło o to, dlaczego pilot uciekł, chodziło o to, kto dopuścił, by mógł to zrobić. Do odpowiedzialności pociągnięto oficerów średniego i wyższego szczebla z jednostki, w której służył. Zmieniono regulaminy. Zakazano lotów pilotom rozwiedzionym, samotnym, uznanym za niestabilnych psychicznie. Tych, których uznano za niepewnych ideowo, usuwano z pogranicznych baz i przenoszono w głąb kraju. Reszta miała jedno przesłanie: jeśli ktokolwiek spróbuje to powtórzyć, konsekwencje będą natychmiastowe. Wyrok bez obecności oskarżonego. Radziecki sąd wojskowy, bez udziału pilota, wydał wyrok: zdrada ojczyzny, kara śmierci przez rozstrzelanie. Formalnie wciąż figurował jako skazany do końca istnienia ZSRR. Ów wyrok był sygnałem nie dla niego, lecz dla tych, którzy mogli pomyśleć podobnie. Życie po drugiej stronie granicy. Po przyznaniu azylu politycznego pilot został objęty ochroną i przeszedł długotrwałe przesłuchania techniczne. Gdy czynności wywiadowcze zbliżały się do końca, mógł zdecydować o dalszym życiu.
Uczył się języka, współpracował jako konsultant w tematach lotnictwa radzieckiego, wykładał na kursach wojskowych, brał udział w zamkniętych odprawach dla analityków. Zachód uznał go za źródło najwyższej klasy, nie tylko ze względu na samolot, ale na wiedzę o mentalności i strukturze radzieckich sił powietrznych. Cena złamanego milczenia. Analiza MiGa doprowadziła do serii zmian doktrynalnych w NATO. Ustalono, że zagrożenie z powietrza ze strony ZSRR było przeszacowane w wyobrażeniu Zachodu, radziecka myśl techniczna była nie tyle genialna, co praktyczna i brutalnie prosta, przewaga ZSRR w narracji propagandowej była większa niż w rzeczywistości technicznej. Wojna psychologiczna dostała pęknięcie. Samolot, zwrócony, ale już nie ten sam MiG, rozebrany i zbadany, zwrócono formalnie dopiero po zakończeniu dochodzenia. Wrócił w skrzyniach, bez części kluczowych systemów elektronicznych, które nie zostały zwrócone. Dla ZSRR był już bezużyteczny, nie jako stal, ale jako tajemnica, która przestała być tajemnicą. Echo, które nie ucichło, świat długo jeszcze analizował tę ucieczkę. Nie dlatego, że jeden człowiek odleciał na drugi kontynent. Lecz dlatego, że ten lot obnażył realną kondycję armii radzieckiej, złamał mit nietykalności technicznej, zmusił do kosztownych korekt w całym systemie identyfikacji i bezpieczeństwa, pokazał, że największe tajemnice można wynieść nie z sejfu, tylko w głowie jednego człowieka. W czasach, gdy imperia zderzały się nie rakietami, lecz milimetrami przewagi technologicznej i iluzją przewagi moralnej, jeden start bojowego przechwytującego zmienił równowagę zimnej wojny bardziej niż setki tajnych raportów. Nie satelity, nie agencje, nie tajni agenci przesądzili o ujawnieniu najpilniej strzeżonego samolotu ZSRR. Zrobił to człowiek, który wszedł do kabiny, zamknął osłonę i postanowił, że dziś poleci nie tam, gdzie wskazuje rozkaz, tylko tam, gdzie kończy się strach. Jeśli ta historia cię wciągnęła, zasubskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę. To dopiero początek serii o wydarzeniach, które naprawdę przesuwały granice świata.